Lecioł zając przez cmentarz, obalił dzwonnicę, kozali mu za to dać malowaną świecę.
Jak się szporki z kumineczka straciły, nie chciał Jura, nie chciał Jura starej Maryny.
Ożeni mi syneczek, szwarny jako goździczek, goździczek, szwarny jako goździczek.
Pojadym se, pojadym, pojadym do swojej galanki.
O tobie, syneczku, o tobie, syneczku, ludzie rozmawiają. Przyleciała tam mucha, usiekł kumor bez brzucha. Pytała se kumora, czy nie trzeba doktora.
Te sąsiady na narady poradził mu ktoś. Idźże, Marek, na jarmarek, kup se nową oś.
Weznym se siekiereczki, zetnym se olszyneczki, a może zobaczym, a może namówim na dobrną dzieweczkę.
A mnie się wszystko zdo, że się na mnie gniewo, to moje pocieszyni.
Hej, stoi ostry siwy, hej, bieda po nim ciecze.
Nie będę się wydowała, nie będę się wydowała, aż będą jagody.
Po co żeś mi ty zjadł króliczek z masełkiem?
Łowce się mu potraciły, on ich hladać nie chce, on ich hladać nie chce.
Chodziło dziewczątko po wysokim gruniu, zbierało kwiateczki, zbierało kwiateczki ku świętymu Janu.
Ja ci pies na losie spać, mogłażeś mi, ma dzieweczko, łóżko posłać. Mogłażeś mi, ma dzieweczko, łóżko posłać.
Moja miła, przyjdź ku mnie, powiem jo ci, co mi je, co mi je, powiem jo ci, co mi je.